Witamy w kolejnych planszówkach nad morzem. Witam Was Gandalf i tym razem pokazujemy Wam kolejne nowości, które przyjechały do nas do klubu dzięki wsparciu naszych wspaniałych wydawnictw.
I Bartek.
Zaczynamy.
Tak jest. Pierwsze wydawnictwo, o którym chcemy powiedzieć, to wydawnictwo Muduko, które przysłało nam sporo gier. No i pierwszą grą, którą dostaliśmy, jest gra na okrągło. Malutka gierka, która przypomina troszeczkę Dobble, bo mamy tutaj te karty w kształcie kółka, ale różni się troszeczkę mechanicznie, bo każda karta na rewersie ma literkę i zadaniem graczy jest znaleźć obrazek, który będzie na tą literkę się zaczynał na danej karcie. No i jeżeli to mu się uda, zgarnia kartę i bierze ją dla siebie jako punkt. Bardzo prosta, krótka gra. Dla kogoś, kto znudził się już trochę Dobble, na pewno jakąś odmianą.
Kolejna gra, taka bardziej zręcznościowa, łapko sztuczki, sztuczko łapki. Gra głównie dedykowana dla dzieci, gdzie dzieci odkrywają karty i starają się z tej karty ułożyć konkretne przedmioty, które każdy ma. Ich jest chyba 6 rodzajów, z tego co pamiętam. Umieszczamy je między palcami, jest wskazane dokładnie w których miejscach, czy między palcami, czy na palcach, czy w jakiejś innej postaci. Bardzo prosta, szybka gra, dzieci bardzo to lubią, bo to jest fajna przy tym zabawa. Tyle, prosta gra od Muduko, polecamy.
Tak. Następna gra, również wydawnictwo Muduko. Gra pod prąd. Gra, w której wcielamy się w łososie, które będą płynąć tytułowo pod prąd rzeką do swojego ikrowiska, tak? Ikrowiska się nazywa?
Iskrzyska.
Ikrzyska, dokładnie. I zadaniem graczy będzie przepłynąć jak największą ilością swoich łososi. Mamy ich na starcie bodajże 6. I będziemy się starać płynąć w górę rzeki, omijać niedźwiedzie, orły, różne przeszkody, żeby jak najszybciej dotrzeć do ikrzyska i zdobyć jak najwięcej punktów. Taka dość ciekawa tematyka i oryginalna, bym powiedział.
No, łososi jest 8 generalnie, na 4 żetony.
A, no.
No, ale to
W zależności od graczy.
też. Okej, kolejna gra to jest Pchli Cyrk. Jest już starsza gra, ale w Polsce wydana dopiero teraz. Znanego autora Reinera Knizia. Pchli Cyrk to są tak naprawdę karty z numerkami od 0 do 7 i w 10 różnych kolorach. Naszym celem jako graczy jest zbieranie tych kart poprzez odkrywanie ich na początku na stosie. Decydujemy, kiedy chcemy przestać odkrywać karty, bo jeśli wyłożymy dwa takie same kolory, to tracimy swoją turę w tym momencie. Natomiast jeśli włożymy kilka kart, sobie jedną możemy wziąć do ręki. Staramy się zebrać 3 karty o tym samym numerze. Natomiast jeśli uda nam się zebrać 10 kart w każde w innym kolorze, to de facto też kończymy grę i podliczamy punkty. Punkty się zdobywa za każdy zestaw tych 3 kart, które odkryliśmy, plus dodatkowo każdą kartę Najwyższą w danym kolorze również liczymy jako punkty. Kto ma więcej punktów, ten wygrywa. Prosta, fajna, przyjemna gierka.
Następną grą od wydawnictwa Muduko jest Nowa Ziemia. Gra kooperacyjna, chociaż też ma tryb rywalizacyjny, ale głównie gramy kooperacyjnie. I gra to tak naprawdę jest karcianka, gdzie rozkładamy karty, tworzymy właśnie jakby tą naszą nową planetę. I zadaniem graczy będzie spełniać różne cele, zanim dana misja się skończy. A w swojej turze gracz tak naprawdę może zrobić trzy rzeczy, czyli obrócić kartę o 180 stopni, przesunąć dany rząd o jeden stopień w prawo i wtedy tą kartę uzupełnić, lub obrócić kartę na drugą stronę. I zadaniem graczy będzie właśnie, przesuwając te karty, układać tak symbole, żeby zgadzały się odnośnie celów, które mają do wypełnienia. No i w zasadzie tyle. Gra prosta, od 1 do 4 graczy, tak jak mówię, kooperacyjna, logiczna. Polecam sprawdzić.
I ostatnia na dzisiaj gra od wydawnictwa Muduko, to są Stwory z Obory. Jeśli ktoś grał kiedyś w Munchkina, to podobne klimaty to na pewno tutaj odczuje. Tutaj właśnie podkładamy sobie świnie w dosłownym słowa tego znaczeniu, ponieważ są karty świni, które dokładamy do jakichś walk. W grze chcemy zostać bohaterami, ponieważ prawdziwi bohaterowie już dawno uciekli, prawdziwych rycerzy już też nie ma, a my staramy się walczyć z potworami. I tu możemy jakby dwojako rozgrywać walki, które się pojawiają w trakcie rozgrywki. Albo rzeczywiście walczymy, korzystamy z różnych przedmiotów, które dają nam pewne bonusy, premie podczas walki. Walkę rozgrywamy już po prostu rzutą kostką. Albo ściemniamy, czyli przebieramy się za stwora tytułowego z obory i staramy się też podpuścić graczy, żeby chcieli walczyć z tym potworem. Jeśli nikt nie wygra z tym naszym stworem z obory, albo nikt nie podejmie walki, wtedy my dostajemy punkty chwały. Gra się kończy, kiedy jeden z graczy zdobędzie 7 punktów chwały, jest wygranym. Gra zaleca, żeby rozegrać dwie rozgrywki i wtedy jeśli ktoś zdobędzie dwie wygrane, popełni, wtedy jest jakimś najlepszym wymiataczem, który w ogóle tutaj jest w grze. Także fajna, sympatyczna gra, polecamy serdecznie.
Tak, to wszystkie gry od wydawnictwa Muduko, jest ich dużo. Następne wydawnictwo to może Egmont. I pierwsza gra z Egmontu, którą dostaliśmy, jest to gra Łap za słówka, czyli taka imprezowa gra słowna, w której mamy 6 kości, które na każdej kości są różne symbole. Każdy symbol przedstawia jakby inną kategorię, czyli na przykład ubrania, zwierzęta, sport i tak dalej. I w swojej turze jeden gracz rzuca kośćmi, potem każdy z graczy bierze po jednej kości i odkrywamy kafelek z literką. I zadaniem graczy jest rozpisanie jak najwięcej słów na daną literę z różnych kategorii graczy. Maksymalnie można chyba po trzy kategorie, po trzy słowa do danej kategorii. Kto zrobi najwięcej, najwięcej ma punktów. Także taka fajna gra słowna, oryginalna dość.
I kolejna gra z wydawnictwa Egmont, gra Wtedy Kiedy. Wtedy Kiedy też jest grą imprezową, natomiast ta gra bada naszą wiedzę na temat historii. Można powiedzieć, jeśli ktoś grał kiedyś w grę Timeline, jest to bardzo podobny tytuł. Odkrywamy kartę na stół, która wskazuje jakieś wydarzenie. Natomiast w trakcie gry będziemy odkrywać kolejne karty i spośród nich budować swoją linię czasową. To znaczy, na przykład jeśli mamy, nie wiem, ktoś odkryje gracz Bitwa pod Grunwaldem, musimy zgadnąć, musimy no, de facto zgadnąć, albo jeśli mamy taką wiedzę, to powiedzieć, jaka to jest data i ułożyć ją odpowiednio na naszej linii czasu, którą sobie układamy w stosunku do innych wydarzeń, które mamy. Pierwszy gracz, który zdobędzie 10 takich kart, wyłoży w linii, wygrywa grę. Bardzo fajne, przyjemne, miła odmiana właśnie dla gry Timeline, która działa troszkę w inną stronę, gdzie tam układamy na środku stołu sos i wszyscy gracze próbują zejść ze swoich kart. Tutaj działamy odwrotnie, czyli staramy się na swoim tableau, na swojej planszy ułożyć własną linię czasową. Polecamy Wtedy Kiedy.
Następne wydawnictwo.
Następne wydawnictwo. Nasza księgarnia.
Ja mam grę.
Nasza księgarnia. Gra Gejsze. O grze Gejsze już rozmawialiśmy przy poprzednim odcinku, gdzie rozmawialiśmy o grach dwuosobowych. Jest to typowa gra dwuosobowa, gdzie staramy się, zagrywając karty, wykonując 4 dosłownie akcje, zdobyć jak najwięcej, najlepszą przychylność naszych tytułowych gejsz. Gracz, który to zrobi, wygrywa. Bardzo fajne, przyjemne. Jeśli ktoś chce posłuchać więcej o grze, polecamy nasz filmik poprzedni.
Tak jest. Następną grą od naszej księgarni jest Boarding, czyli gra, w której gracze wcielają się w linie lotnicze i mamy za zadanie w tej grze ułożyć pasażerów w samolocie tak, żeby usiedli, żeby było im jak najlepiej, żebyśmy my zdobyli dzięki temu jak najwięcej punktów. Jest to bardzo taki fajny, sprytny mechanizm właśnie rozdzielenia tych pasażerów, bo jakby dobieramy karty, które mówią nam określony układ, gdzie musimy jakiego pasażera usadzić.
<laughs>
Usadowić, usadzić. Pasażerów jest kilka rodzajów. Mamy tutaj zakochanych, dzieci, turystów, biznesmenów, ekologów. I zależy nam na tym właśnie, że na przykład zakochani siedzieli w parach, dzieci były otoczone rodzicami czy tam dorosłymi, żeby nie szalały. Naprawdę bardzo sprytna, fajna gierka do 4 osób, którą naprawdę polecam, bo świetnie się w to gra.
Ok, i kolejna gra od naszej księgarni, Spacer po Burano.
To jest kolejna gra o Burano. Kiedyś jeszcze była jedna gra o Burano, taka trochę większa, planszowa. W grze staramy się budować kamienice w tytułowym mieście Burano i zapraszać do nich turystów lub mieszkańców, którzy będą nam właśnie punktować za kamienicę. Kamienice mamy w kilku kolorach i na tych częściach kamienicy, bo ona zawsze się składa z trzech części, z dolnej, środkowej i dachu, znajdują się różne jakieś elementy, czy to jakiś dzwonek, czy markizy, czy jakieś zioła, kwiaty i tak dalej. I po ukończeniu danej kamienicy zapraszamy do tego jakiegoś turystę lub mieszkańca i oni odpowiednio punktują. Na przykład jest Święty Mikołaj, który punktuje za liczbę kominów, które mamy w swoim jakby całym terenie, czy nie wiem, kwiaciarka, która punktuje za liczbę kwiatów, które są na obrazkach. Gra się kończy, kiedy jeden z graczy ułoży 5 kompletnych kamienic, wtedy podliczamy punkty i kto ma więcej, wygrywa. Świetny tytuł, polecamy.
Tak, i teraz następne wydawnictwo. Wydawnictwo Granna wysłało nam fajne trzy gry, dość spore. Pierwszą grą...
Trochę więcej wysłał, ale 3 dzisiaj prezentujemy.
Tak jest. Pierwszą grą, którą chcemy pokazać, to jest MS Batory, czyli okręt.
Okręt.
Okręt, słynny polski okręt. Jest to gra od 2 do 4 graczy, gra dedukcyjna, w której gracze będą starali się odgadnąć, kto ukradł kolię jakiejś tam hrabiny. Gra ma taki fajny, duży statek, jest taki trzypoziomowy, który musimy złożyć i w grze tak naprawdę gracze właśnie próbują znaleźć tego złodzieja poprzez chodzenie po tym statku różnymi postaciami, spotykanie innych postaci i dzięki temu będziemy wykluczać jakby naszych podejrzanych, bo każdy z graczy ma na ręku na początku pięciu ludzi, pięciu tych pasażerów, którzy wiemy, że są niewinni, więc musimy, a trzech jest ukrytych i trzech to są właśnie ci złodzieje. Taka naprawdę fajna gra i taka do pokazania, co nie? Bo to fajnie wygląda, jeżeli tak, trójwymiarowy, więc no, polecamy.
No, to jest ten trójwymiarowy statek, jakby złożyłem, jak się go rozłoży.
Następną grą od wydawnictwa Granna są Drogi do Rzymu i w tej grze budujemy tytułowe Drogi do Rzymu. Robimy to poprzez dokładanie właśnie kafelek dróg. Każdy gracz ma swoje, chyba 25 kafelków. Dokładamy je, łącząc ze sobą miasta, za które będziemy zdobywać raz, że punkty, a dwa, że surowce, które później również będą nam punktować. Gra jest bardzo podobna do Wsiądź do pociągu, przy czym jest troszeczkę prostsza, bo jakby nie opieramy się tutaj na kartach, a bardziej po prostu na dokładaniu tych dróg. Zbieramy różne surowce w celu zapunktowania. Jeżeli mamy tych surowców kilka takich samych, to też punktujemy, zbieramy złoto i gra się kończy, kiedy wszystkie miasta tutaj na naszej mapce będą połączone drogami. Taka dość prosta, szybka gierka dla początkujących, na pewno coś fajnego. I ostatnia gra z Granny, którą chcemy Wam dzisiaj pokazać, jest to Roll and Wall, czyli wspinaczka. Też bardzo fajna, oryginalna tematyka, bo tutaj właśnie gracze wcielają się w... Jak to się nazywa? Jak się nazywają?
Wspinaczy. <laughs>
Ze wspinaczy. Tak. Każdy gracz ma swój plecak, w którym ma jakiś tam niezbędny sprzęt typu haki, jakieś superbuty, jakieś picie, batony energetyczne.
Batony.
I w grze tak naprawdę rzucamy kośćmi, każdy gracz ma pulę 6 kości i to jest taki push your luck, więc będziemy musieli te kości sobie tak wydzielać, żeby starczyło nam siły, żeby dojść jak najwyżej. I przy okazji zaczepić się gdzieś hakiem, bo jeżeli nie damy rady tego zrobić, no to niestety spadamy na dół i musimy zaczynać wszystko od nowa. Także dość ciekawa tematyka, gra ma dwa warianty, prostszy i zaawansowany, więc można zagrać i z dzieciakami, i już taki bardziej doświadczonymi graczami. Tyle.
Tyle jeśli chodzi o granne na dzisiaj. I mamy jeszcze gry od Aleksandra, których przyjechało mnóstwo, natomiast pokażemy dwie, które udało mi się właśnie ostatnimi czasy zagrać z moimi najmłodszymi dziećmi. Pierwsza gra to jest Kropka w kropkę. To jest gra na spostrzegawczość. Gracze mają przed sobą wyłożoną dużą planszę z różnymi ikonkami w kilku kolorach, ich chyba jest 5 kolorów. Ikonek jest z rodzajów z 30, jak nie więcej. Z boku wykładamy 10 kart właśnie z tymi różnymi ikonkami plus kolorami i rzucamy dwoma kostkami, które mają również dwa kolory wyznaczone. Naszym celem jest w przewidzianym czasie 20 sekund, aczkolwiek ten czas w przypadku gry z dziećmi zwłaszcza można wydłużyć do dłuższego czasu, żeby łatwiej im było coś wyszukać. Musimy wyszukać dokładnie te ikonki, które są na kartach w jednym z trzech kolorów. Albo tym, który jest narysowany na karcie, albo na jednym z tych dwóch kostek. Zaznaczamy je z odpowiednimi żetonami, kiedy czas się skończy, dobieramy je jako punkty i tak gramy, aż się skończą karty. Prosta, fajna, szybka gra dla dzieci, zwłaszcza to jest fajne, bo uczą tej spostrzegawczości i wyszukiwania fajnych elementów. Także to polecamy szczególnie. I druga gra, Goń za przygodą, Bursztynowa Komnata. To jest gra również wyścigowa, również ma klepsydrę, która jest używana przy jednej jakby mechanice. Natomiast tutaj ścigamy się taki wyścig do tytułowej bursztynowej komnaty. Pierwszy gracz, który dojdzie, ten oczywiście wygrywa. Na początku gry rozkładamy kafelki całego toru, po którym będziemy się poruszać. I na tych kafelkach są różne specjalne akcje, które się mogą wydarzyć. Na przykład jeśli wejdziemy na kafelek z liną, to jeśli dołączy do niej drugi gracz, to możemy się o 3 pola od razu do przodu przesunąć. Jeśli trafimy na teleport, to możemy się teleportować z graczem, który jest najdalej od nas. Jeśli trafimy na pole z podłogą, to wtedy jeśli wejdzie na nią drugi gracz, cofamy się o 2 pola, bo podłoga się zapada. I tak dalej. Tych kafelków jest tam kilka rodzajów i muszę powiedzieć, że dosyć fajnie się w to grało. Poruszamy się rzucając kostkami, więc jakby dla dzieci to jest fajna radocha, że rzucają kostkami. Natomiast jest tam też jakaś pewna fajna doza planowania i kombinowania, więc ja jako nawet rodzic dobrze się przy tej grze bawiłem. Także polecamy Bursztynowa Komnata od wydawnictwa Aleksander.
To wszystko na dzisiaj, jeśli chodzi o nasze nowości. Gier od tych naszych wydawnictw przyjechało troszkę więcej, aczkolwiek nie chcemy tych filmików robić bardzo długich, więc opowiadamy o wybranych. Serdecznie dziękujemy wydawnictwom, które te gry nam tutaj użyczyły, które dzisiaj tu prezentowaliśmy. I co?
Dziękujemy. Jeszcze dodam ze swojej strony, że tych gier jest sporo.
Dziękujemy.
Dodatkowo jeszcze wydawnictwa wysłały nam gry na konkursy, które też będą się pojawiać, więc to też bardzo dzięki, bo to jest naprawdę super wsparcie.
Oczywiście wszystkie gry, które tu prezentujemy, można u nas wypożyczyć. Piszecie na ten adres, który tu jest pokazany. A my te gry do Was wysyłamy. Jedyny warunek to wpłacenie kaucji, którą potem zwracamy przy oddaniu gry. Serdecznie dziękujemy i widzimy się w kolejnym filmiku. Do zobaczenia.
Do zobaczenia. Jak równo.
Kurde, jak w wojsku, jak jesteście zgrani po prostu.
Jak w wojsku. Nie dobra, z głowy.
I z głowy. <laughs>